Dzień dobry i witam wszystkich słuchających naszej, naszego nagrania. Dzisiaj omówimy sobie grę z ligi, z ligi internetowej Go, O, dokładnie, z IGLO. Czarnymi grał Błażej, białymi Ihnatiii, to jest grupa F. Gra, w której mm, działy się rzeczy, działy się różne dziwne rzeczy, o których sobie zaraz porozmawiamy. Początek dość normalny. Białe wybrały tutaj sekwencję wejścia do rogu w ten sposób, która raczej jest bardzo, bardzo popularna, bardziej popularna przy tym, przy tym kształcie. No i teraz pytanie, co się zmienia, kiedy ten kamień jest wyżej. W grze poszło dokładnie tak jak w Joseki, tylko ten kamień jest Q, w Q czternaście. No, wydaje się, że ten kamień w Q czternaście stoi minimalnie lepszy i lepiej niż w R czternaście, przynajmniej tak mi się wydaje. Głównie dlatego, że w przyszłości białe będą chciały złapać ten kamień. Yy, złapać ten kamień i, i czarne mogą dostać ładniejszy kształt na zewnątrz, tak? Gdyby ten kamień był przesunięty, to nie byłoby aż tak ładnie. To takie yy, podstawowe uzasadnienie, dlaczego mi się ten kamień bardzo podoba. Natomiast zastanawiałem się, czy były też inne możliwości zagrania dla czarnych, czy można było tu spróbować jakoś, jakoś inaczej pograć. Pewnym pomysłem, o którym kiedyś sobie myślałem, byłoby zagrać coś takiego. Jeżeli kamień w Q czternaście jest w, Q, w, w R czternaście, to wtedy yy, nie bardzo możemy grać w ten sposób. Tutaj białe nas rozcinają i albo łapią ten kamień, albo wychodzą, zostają jakiś z zewnątrz. W każdym razie są w dobrej sytuacji. Yy, Gdy kamień jest tutaj, no to sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana. Wciąż tutaj można próbować łapać w drabinkę, jeżeli ona działa, a w tym przypadku działa, ale może też czarne będą w stanie się połączyć pod spodem. I ten rezultat już wygląda troszeczkę lepiej dla czarnych. Myślę, że warto się nad nim dobrze zastanowić, czy chcemy może taki, taki wynik osiągnąć. Nie bardzo też widzę, co tutaj białe by mogły lepiej zagrać, więc możliwe, że to jest jeden sposób grania. Nie sprawdzałem tego jeszcze z komputerami, ale to z własnych przemyśleń, z tego, co, co sobie wymyśliłem. Albo zagrać tak jak w grze, gdzie na pewno nie jest źle dla czarnych. A jak chcemy spróbować ukarać, to można spróbować zagrać to Q osiemnaście Atari i złapać kamień w S osiemnaście biały czarnymi i, i coś, coś tam próbować z tym działać. Na razie wszystko w porządku. Widać, że gracze grają taktykę podzielenia planszy na dwie strefy wpływów i, zobacz, i sprawdzenia, co się później zdarzy. O, i czarne przerwały ten, yy, ten sposób grania. Gdybyśmy grali dalej w ten sposób, że zagrali tutaj, ja pewnie by zagrały tu i mamy, mamy klasyczną sytuację, kiedy jest połowa planszy biała, połowa czarna, tak wstępnie. No i teraz będziemy rozszerzać swoje, może inwadować, coś tam się będzie wymyślać. W grze czarne od razu zainwadowały, to prawdopodobnie jest du-, du-, duży ruch. Tu co prawda zostawiliśmy kamień e, tak jakby samotnie, ale to nie ma żadnych problemów, to, to można to zrobić. Tenuki było możliwe. I teraz wracamy. Jestem ciekawy, że akurat tę wymianę tutaj czarne chciały dostać, żeby później kontynuować. To aż tak dużo nie zmienia, jakbyśmy sobie wyda-, jakby mogło się wydawać. E, tutaj białe e, wybrały joseki poprawne, takie, które daje sentę i też jakiś wpływ na lewą stronę i dostały idealnie kamień w C dwanaście. To jest taki idealna odległość od tego kamienia w C piętnaście. Nie chcemy zagrać za blisko i tak często w ogóle jest, że jak zagramy za, za blisko, to będzie przeciwnikowi za łatwo się oprzeć na naszej grupie. Nie chcemy też zagrać za daleko, żeby czarne nie miały za dużo miejsca, żeby była jakaś presja. Więc gramy tak w sam raz, w sam raz, w sam raz i, i teraz czarne i nie mogą się tak łatwo oprzeć, no i też nie mają tak, takiego łatwego, łatwego życia. Gra na razie jest bez większych błędów. Czarne zostawiają ten kamień, czyli trochę jednak kontynuujemy naszą strategię podzielenia na pół, tylko z jakimiś tutaj wymianami, tak? Zamiast kształtów, w którym po prostu biała ma tutaj shimari i ma dwa kamienie więcej niż czarny, to mamy tutaj jakąś wymianę. To jest jak najbardziej w porządku. I w takich sytuacjach kluczowe są, są te, te miejsca, które są na granicy mojo. Zresztą ja wiem, że czarne z poprzednich gier, które komentowałem, no dobrze grają na mojo, w szczególności jeżeli chodzi o zajmowanie takich kluczowych punktów, to to wyczucie istnieje. Może dlatego została, została wybrana taka strategia w tej grze. I białe inwadują, to też jest jak najbardziej normalne. Alternatywą było na przykład zajęcie tego kluczowego miejsca z drugiej strony. To jest też możliwe. Jest możliwe, ale ruch z gry też, też w porządku. I, i może jest jedna alternatywa, można po prostu zainwadować po prostu na bandzie tutaj. Jakoś białe sobie powinny przeżyć, mamy też słabości czarnych tutaj, więc białe powinny sobie się radzić. Nawet jak czarne zaatakują, jakoś tutaj białe powinny wywalczyć jakąś sobie bazę i coś tam zrobić. Istnieje taka opcja. Ruch z gry też jak najbardziej istnieje. Mhm. Taką kontynuacją, którą, której ja bym myślał, jest ta kontynuacja. I tutaj mamy bardzo przydatną drabinkę, która obawiam się, że może nie działać. Dajcie mi tylko chwilę, czy, czy na pewno. No chyba nie działa, tak? Mówię o tej drabince.
Jako że nie jest to oczywiste, to sobie przeklikamy, bo nie mamy co robić. Nigdzie nam się nie śpieszy. Bo jakbym powiedział, że nie działa, to moglibyśmy nie uwierzyć, a tak to będzie na pewno. Do, y, tutaj możemy zrobić, ale wtedy musimy iść w tę stronę i trafimy na ten kamień. Możemy też zagrać tu i sytuacja niestety wygląda podobnie. Trafimy na ten kamień albo tak, albo tu. Niestety nic się nie dzieje. Więc nie ma drabinki i dlatego może ten ruch, który został zagrany przez, przez białe, nie jest aż tak popularny. Teraz białe muszą wymyślić coś innego i tym czymś innym jest to. Atari. Czy teraz ta, ta druga drabinka działa? Na przykład tu, tu, tu. Czy ta drabinka działa? Chyba też nie, co? No i chyba nie, chyba nie, chyba... Chyba nie. To możliwe, że tak w ten sposób czarne powinny zagrać. Przeciąć i jakoś się tutaj połączyć, tak czy siak. Białe są rozcięte. Rozcinanie przeciwnika w naszej strefie wpływu to jest zawsze dobry pomysł. W grze czarne po prostu połączyły. No trochę nie, nie, niewykorzystana sytuacja. Teraz te wymiany wyglądają jak dobre wymiany. Czarne zagrały coś takiego troszeczkę ciężkiego, przekoncentrowanego, a białe dostały kamienie na zewnątrz. Natomiast ważne jest to, żeby traktować je bardzo lekko. Te kamienie już spełniły swoją rolę, tak? Coś nam się do czegoś przydadzą, a czarne po prostu trochę się przekoncentrowały. I trzeba by zagrać lekko od nich. Tak, żeby, żeby nie dało się tej grupy tak łatwo atakować. Czy można przejść teraz na jakby zajęcie tej strony, czy, czy zrobić jakiś taki wolny kształt, czy w ogóle to zostawić i zagrać tenuki, to wszystko są możliwe, możliwe ruchy. W grze białe postanowiły połączyć. I to jest moim zdaniem duży błąd i taki błąd, który, którego nie jest tak łatwo się pozbyć i warto, warto o to walczyć. Bo by, gracie takich, granie takich lekkich kształtów to nie jest coś naturalnego. Zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ratujemy wszystkie kamienie, że chcemy wszystko połączyć, że jak łączymy grupy, to mamy jedno zamiast dwóch i, i, i łatwiej się ucieka i tak dalej, i tak dalej. Ale w, w sabaki, w tworzeniu takiego lekkiego kształtu chodzi o to, żeby od razu założyć, że coś możemy poświęcić i zająć te punkty, które w jakiś sposób po prostu będą kluczowe. Czy to dla ucieczki tych kamieni, czy dla zrobienia kształtu, czy jakiegoś, jakichś oczu. Tutaj niestety oczu nie robimy, nie robimy też lekkiego kształtu. Robimy grupę, której, której już ciężko będzie nam poświęcić. Tę grupę, żeby poświęcić, to jest już du-, dużo, duża strata, więc musimy ją jej bronić. I teraz czarne mogą tę grupę naciskać. Można zacząć od tego ruchu, który wychodzi do przodu i zbiera teren. No i białe muszą jakoś się wesprzeć, tak? Musimy wesprzeć, czarne więcej terenu biorą. No to teraz cały czas trzeba wspierać tę grupę, bo nie możemy jej zostawić, ona jest dość ciężka, więc do, do, dogrywamy ruch. W każdym razie czarne były w stanie zdobyć w sente jakieś punkty, naciskając tę grupę. I ona wciąż jeszcze nie jest stuprocentowo bezpieczna.
W grze, w grze czarne grały B siedemnaście z myślą o przeżyciu tej grupy. To jest na pewno duże, ale jednak tę wymianę bym, bym, bym zrobił. Jest bardzo duże, żeby zagrać tutaj, a w porównaniu do tego, jak białe tutaj zagrają. Mhm. Tutaj sobie zrobiliśmy cięcie w, naszej, w naszym kształcie i to niepotrzebnie. Jak czarne pchnęły, lepiej się wydłużyć. Yy, jedyny, jedyny argument za tym ruchem byłoby wtedy, kiedy byśmy grozili zabiciem, tak? Jeżeli chcemy zmusić czarne do powrotu i, i, i przeżycia. Problem jest taki, że tutaj też czarne muszą przeżyć, na przykład takim ruchem. I jak przeżyją, to teraz możemy zagrać tenuki, nie mamy żadnych, żadnych cięć. W grze natomiast czarne i tak zagrały yy, C osiemnaście, ale najpierw zrobiły to cięcie. No i to cięcie jest trochę denerwujące. Teraz w pewnym momencie możemy tym kamieniem uciekać i białe kamienie będą w problemie, albo będzie po prostu to aji na później. Zwrócę też uwagę, że jak już białe uciekną, to nie tylko ta grupa może mieć jakieś, jakieś problemy, ale też ta druga z drugiej strony, która nie ma złamanych kształtów, nie jest połączona do żadnej innej białej grupy, więc białe muszą być bardzo ostrożne w tej sytuacji. W grze dograliśmy ruch tutaj, co pozwoliło białym, znaczy wyszliśmy białym w gotę tak naprawdę, bo czarne wydaje się, że żyją. Ja tutaj tak troszeczkę liczyłem. Wydaje się, że jakieś życie powinno się tutaj znaleźć. Dajcie mi jeszcze chwilę, może coś tutaj zauważę. A może nie. To, to, to nie, nie, no może jakieś ko dałoby się zdobyć, ale mniej lub bardziej żyjemy, więc czarne mogą grać tenuki. Yy. Tutaj wydaje się, że troszeczkę za blisko tej grupy. Ten, ten ruch L siedemnaście wygląda, jakbyśmy bardzo mocno chcieli nacisnąć tę grupę, ale jej tak naciskać łatwo się nie da. Ona jakieś tam życie sobie znajdzie. Chciałbym znaleźć, zagrać ten ruch w L siedemnaście bliżej tej lewej strony, troszeczkę chociaż tak, żeby spróbować wykorzystać to A G I w, w E czternaście. W grze białe się rozszyły bardzo rozsądnie, czarne skoczyły. Białe zrobiły jakieś wymiany, ale to niepotrzebne wymiany i też takie sprawiające, że czarne żyją bezwarunkowo. To chcemy takich wymian unikać. Czarne sobie przeżywają i białe grają tenuki. Białe grają tenuki. Gra się kontynuuje. Yy, cały czas jakoś tak złośliwie czarne nie chcą nic z tymi białymi kamieniami smakowitymi robić. To, to jest taki smakowity kąsek, bym powiedział, yy, który troszeczkę zignorowaliśmy. Aj. No wydaje się, że tutaj kolejność nie za dobra.
Fajnie by było zacząć od, te, od tego ruchu. Bo chodzi o to, że czarne cały czas mogą zagrać to Atari w F pięć, co oznacza, że białe na przykład nie mogą się wydłużyć, tak? Nie mogą się wydłużyć. Białe muszą się jakoś połączyć. I teraz jak się połączą? No, powiedzmy, że się połączą w taki sposób, nie? I w tej sytuacji już nie będziemy chcieli grać tego, a tego Atari, tylko będziemy chcieli grać to drugie Atari. Prawdopodobnie, tak? A w grze czarne najpierw zadeklarowały, że chcą grać to Atari, a później zagrały tutaj, no i już teraz nie ma dużego dylematu. Białe muszą po prostu oddać ten kamień i zagrać tutaj jako ładny kształt, nie? Więc trochę mi się kolejność nie, nie podoba. Trochę mi się kolejność nie podoba. No i to, że białe zagrały w ten sposób. To nie jest taki najlepszy kształt. Tutaj jeszcze czarne mogą coś, yy, kształt zepsuć biały. Główny ruch, który mi się tutaj narzuca, to jest ten. No i co to zmienia? No, białe nie mogą zagrać tu, bo giną, więc białe muszą zbić. A jak białe muszą zbić, to czarne mogą jeszcze, jeszcze dostaną to. Tak? Białe pewnie będą musiały się połączyć i tutaj ten kształt jest dość słaby. Co prawda na razie białe nie wyglądają na takie w niebezpieczeństwie, ale mówię o przyszłości. W przyszłości może takie sekwencje będą możliwe i kształt będzie zepsuty. Natomiast jak zagramy tutaj, no dostaniemy jednego pipa. To jest jedyne, co czarne mogą dostać. A kształt jest bardzo oczny i ładny. Ta grupa nigdy nie będzie w niebezpieczeństwie. Hmm. Dobra, to jest ten moment, kiedy czarne postanowiły wykorzystać to Aji z tym kamieniem. Yy, nie jestem pewien, czy najlepszy moment, ale okej. Hmm. Aj. No to chyba białe zostały trochę oszukane. Te, te dwa kamienie nie są niestety połączone, a to jest dość istotne, żeby one były połączone. Jak nie są połączone, to czarne nas tam łatwo rozdzielą. Więc możliwe, że trzeba było wybrać inny ruch. Inny ruch. Może coś bardziej takiego. Normalnie nie jest to najlepszy kształt. Normalnie to, co chcemy, to jak najbliżej tych dwóch kamieni grać. Ale teraz mam problem, jak, rozdzieli, jak czarno rozdzielą. Pewną opcją byłoby też zostawić ten kamień w J siedemnaście, nie ratować go, po prostu zagrać coś takiego. No ale to jednak jest dość duże. To jest dość duże, żeby stracić ten kamień na przykład. Więc ciężki wybór. W grze białe postanowiły ratować ten kamień, no ale tym razem ten kamień w G piętnaście cierpi. Mogą go czarne bez problemu obciąć i, i zabić. Mhm. Wreszcie białe wracają do dolnej prawej bandy. To jest bardzo duży ruch. Hmm.
Tak, teraz czarnym ciężko będzie dużo terenu po prawej stronie zdobyć, a białe są wreszcie bezpieczne. Ta grupa, która była taka ciężka, no już nie jest taka ciężka, bo mm, ma dość oczne kształty i ładne wyjście na zewnątrz. Zostawiliśmy tylko te słabości związane z D jedenaście. Czarne próbują je wykorzystać i nie wygląda to tak źle na początek. Bardzo takie odważne sekwencje, sekwencje, ale no białe są bardzo rozcięte. Może porozmawiamy, porozmawiamy, jak można było tego uniknąć. Nie jest to takie proste, żeby tego uniknąć, tak szczerze mówiąc. Może ten ruch? Nie, nie, nie. Może tu? Myślę, że ten ruch mógłby zadziałać. Jeżeli zagramy podobnie. Ach. Czy czarne przeżyją? Może i przeżyją. Hmm. A nie podoba mi się to. No nie ma tutaj tak łatwej odpowiedzi. Możliwe, że to Aji było po prostu istotne. A jeszcze spójrzmy w grze. Tu, tu, tu. Aj, aj, aj. No, ciężko, ciężko. Jeszcze tu była jakaś szansa. Na pewno dało się to co najmniej jakieś ko zdobyć. Wydaje mi się, że takim ruchem, który mógłby nas interesować, jest ruch B dziewięć. I chyba oddechowo czarne sobie, białe sobie radzą. Ewentualnie po tym i yy, nie możemy zagrać tu, bo zabraknie nam oddechów. Ale możemy zrobić wrzutkę i zagrać tu. I teraz będzie to ko, o którym mówiłem. Więc były tu jeszcze jakieś szanse. W grze niestety białe zagrały w niedobry sposób i zginęły. No to to tak naprawdę mocno nam y, dało przewagę dla czarnych. To mogło być, to mógł być ten moment, w którym gra po prostu upadła. Na razie gramy dalej. Ja chciałem jeszcze zobaczyć, jak sobie białe poradziły z tą sytuacją. Czy, czy wiedzą, że są do tyłu i czy zareagują odpowiednio, czy spróbują coś szalonego tutaj zrobić. Początek na razie nie jest jakiś szalony, ale teraz już zaczynamy jakieś szalone rzeczy. To znaczy próbujemy cięcia, które, których normalnie byśmy nie myśleli. Rozcinanie Ikentobi to jest coś, o czym się rzadko myśli i rzadko ma to dobre rezultaty, ale możliwe, że w tej sytuacji to jest jedyny sposób na zaczęcie jakiejś walki. Tu, tu, tu i białe tną, czarne się łączą. No i rozumiem, że plan był taki, że ratujemy ten kamień i próbujemy naciskać całą tą grupę, przy okazji zdobywając jakiś teren i próbując coś nadrobić. I możliwe, że to był ten sposób, który powinniśmy zastosować. W grze białe przestraszyły się tą grupę u góry. Możliwe, że niesłusznie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę... A nie, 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 nie mamy tutaj nic w sęty, to nie jest w sęty. No to przepraszam. Czy da się tutaj zabić, powiedzmy?
No, na pierwszy rzut oka wygląda, jakby się nie dało zabić. Jakby się nie dało zabić. Więc możliwe, że białe były troszeczkę zbyt yy, przestraszone, ale kiedy jesteśmy do tyłu, to w ogóle nie możemy być przestraszeni. przestraszeni. Musimy zaryzykować. Tutaj białe tego ryzyka nie podjęły. I teraz gra jest już ciężka do nadrobienia. Czarne są raczej bezpieczne. Gra co prawda się kontynuowała i jeszcze jakieś szanse tutaj białe dostały. Czasem czarne nie zagrały jakoś całkowicie bezpiecznie. Na przykład tutaj ten ruch jest bardzo, bardzo ryzykowny. On możliwe nawet, że działa, no ale po co, po co nam ryzykować, gdybyśmy nawet połączyli się tak bardzo bezczelnie w ten sposób i białe by ten kamień złapały, no to jest ok. Czarne powinny mieć zdecydowanie więcej, zdecydowanie więcej punktów. W grze zrobiło się skomplikowanie i to nawet nie wyglądało źle dla czarnych. Czarne tutaj połączyły wszystkie swoje mm, kamienie, yy, ale białe próbują cały czas i całą tą grupę trzeba uratować, nie tracąc żadnych kamieni przy drodze, po drodze najlepiej. I to się niestety nie udało. Tutaj niepotrzebnie chyba czarne też próbowały zabijać. To oczywiście mogło zadziałać, białe zostały rozcięte, ale też i czarne zostały rozcięte, więc wygląda to dość skomplikowanie. I obawiam się, że te kamienie tutaj mają mało oddechów, więc yy, zgodnie z oczekiwaniami czarne tam zginęły. Częściowo. Większość grupy przeżyła, ale parę kamieni oddaliśmy. To pozwoliło troszeczkę wrócić białych do gry. Gra się stała bliska, ale ostatecznie czarne wygrały. To, że czarne wygrały mimo tej straty tych kamieni, pokazuje, jak bardzo byliśmy do przodu i jak bardzo spokojnie mogliśmy sobie pogrywać. Dlatego mm, ważna sprawa dla czarnych, kiedy wygrywamy. Ja wiem, że wiemy, że wygrywamy, jest takie poczucie, że już nieważne co się stanie, wygramy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale no, ja osobiście przegrałem bardzo dużo gier, w których wygrywałem co najmniej tyle. I żeby temu, temu uniknąć, wystarczy grać spokojnie, wystarczy grać, ja to mówię prosto do jose, tak? Skupiać się na tym, żeby zobaczyć, czy mamy jakieś grupy, które mogą zostać zaatakowane. Jeżeli tak, jeżeli mogą być jakiś problem, natychmiast to zabezpieczamy, a jak nie ma żadnych grup, które, mm, które są w niebezpieczeństwie albo mogą być w niebezpieczeństwie, to zajmujemy tylko duże punkty i tyle. I to doprowadzi nas do zwycięstwa pewnie. Tutaj na przykład, tak jak mówiłem, można sobie tutaj połączyć, dać białym złapać i wycofać się, żeby nie było żadnych problemów. Jak się wycofamy, nic się tutaj nie dzieje. Idziemy prosto do, do końca gry. Niech sobie, jak białe będą zajmować jakieś duże punkty, no to będziemy szczęśliwi. Oni mogą zajmować te duże punkty, proszę bardzo, ale yy, my mamy więcej terenu, więc po prostu wygramy. Po prostu wygramy. Tak gra się jeszcze tam trwała, ale ostatecznie czarne wygrały. Yy, szybkie podsumowanie.
O, tutaj w tym kształcie zachęcam Was do spróbowania zagrania tej sekwencji. Nie jestem pewien, w jaki sposób tu powinno się grać białymi i czy to jest jakieś yy, bardzo dobre dla, dla czarnych, ale na pewno do rozważenia. Kiedy kamień w Q czternaście jest w, Q, w R czternaście, to nie jest raczej do rozważenia, ale tutaj jak najbardziej jest do rozważenia. A to, co wyszło w grze, ten, też nie jest złe. Też nie jest złe dla czarnych. Hmm. Tutaj, jeżeli gramy ten ruch w O cztery, zawsze myślmy o tych drabinkach, tak? O tej drabince, która tu jest, czy tej drabince, która się mogła tutaj pojawić. Jeżeli one nie działają, to możliwe, że nie jest to najlepszy ruch, ten w O cztery. Możliwe wtedy, że chcemy zagrać inaczej, na przykład tak. I pamiętajmy, że jak jesteśmy w strefie wpływów przeciwnika, od razu się zastanawiajmy, czy musimy robić ciężki kształt. Znaczy, nie powinniśmy robić ciężkich kształtów. Nie powinniśmy łączyć się tak, żeby nie było z tego oczu. Nie powinniśmy się łączyć tak, żeby nie mieć możliwości zagrania elastycznie. Zagrajmy coś, co zakłada, że któryś kamień będziemy chcieli oddać. Niekoniecznie oba, ale któryś z nich możemy oddać. Możliwe też jest jak najbardziej zagranie tutaj tenuki. A tutaj był ten techniczny błąd po lewej stronie, ale to już zostawimy sobie. Kluczowe jest to, jeżeli przegrywamy, ostatnia rzecz, którą jeszcze raz powtórzę, jeżeli przegrywamy tak wyraźnie, a tutaj po straceniu tych kamieni przegrywamy i chcemy grać dalej, bo równie dobrze można byłoby się też poddać, to szukajmy szans. I te szanse na początku niby były szukane, białe tutaj próbują rozcinać, ale później się przestraszyły. No to nie można się tak przestraszyć. Nawet jeżeli nie jesteśmy pewni, czy to żyje, czy nie, to, to powinniśmy założyć, że trzeba zaryzykować, trzeba kontynuować walkę. A ze strony czarnych, no to trzeba w drugą stronę grać bardzo bezpiecznie. Nie próbować tutaj jakichś szalonych cięć tutaj, tylko się po prostu wrócić i przeżyć. Niech tam białe trochę dostają tego terenu w centrum. Trudno. Zajmiemy jakieś duże punkty i wygramy tę grę. Już koniec. Dobra. To tyle ode mnie. Ja wiem, że oszacowanie, czy ktoś wygrywa i jak dużo ktoś wygrywa, jest bardzo trudne, więc to ja tak mówię, że o, jak wygrywamy, to, to grajmy spokojnie, tak? I, I gdyby ta przewaga była mniejsza, no to bym nie, nie był taki, nie, nie, nie czepiał się aż tak bardzo. Ale tutaj naprawdę przewaga była bardzo duża. A jak przewaga jest bardzo duża, to, to starałem się grać spokojnie. To złapanie tych kamieni to, było, to była duża, duża zmiana na korzyść czarnych. Tyle ode mnie. Dzięki za wysłuchanie komentarza. Do usłyszenia w kolejnych, przy kolejnej okazji.